Wracamy do naszej rozmowy, ja tylko przypominam, z nami w studiu Tomasz Parol i Anuluj Mandat. No i teraz rozmawiamy właśnie o tych mandatach, które czasem są niesłusznie odbierane. Znaczy mandatach, prawo jazdy.
Tak, o prawach jazdy, które zatrzymują nam na 3 miesiące.
Tak.
No więc wracamy do tego strasznego przepisu. Przepis jest rzeczywiście straszny, dlatego,
A czy wydaje mi się, że same założenie przepisu jest w porządku, bo faktycznie, jeżeli jest teren zabudowany i o tak znacznie przekraczamy prędkość, no to nie powinno tak być. Miejsca, tereny zabudowane, to są też szkoły między innymi, no.
to znaczy, tak by się mogło wydawać, prawda? Ja ciągle wierzę, że intencja ustawodawcy jest dobra, aczkolwiek, jak wiemy, dobrymi intencjami jest piekło
Znaczy, ja patrzę z poziomu nawet nie kierowcy, tak?
wybrukowane.
Po prostu, taka ustawa jest, nie znam szczegółów, natomiast same jej założenie mi wydaje się słuszne.
No to już wyjaśniam, jak to się dzieje zazwyczaj. To założenie, które by wydawało się słuszne, jest realizowane w ten sposób, że policjanci oczywiście nie stają w miejscach przy szkołach, nie stają w miejscach, gdzie jest dużo przejść dla pieszych i tak dalej, bo tam przy zdrowych zmysłach nikt prędkości w ten sposób nie przekracza, więc łowy by były żadne, krótko mówiąc.
Mhm. Mhm.
Za to policjanci doskonale wiedzą, gdzie stawać. Stają na trasach szybkiego ruchu, dwupasmówkach, które już są na terenach zabudowanych.
Czyli tam, gdzie ten...
Stają o takich godzinach, gdzie się nie tworzą korki, więc poza godzinami szczytu, gdzie na przykład płynnie przechodzi się z autostrady na obwodnicę.
Mhm. Można nieco szybciej jechać.
Są takie miejsca w Warszawie, gdzie z autostrady na obwodnicę się przechodzi płynnie. Kierowca tak naprawdę nie widzi żadnej różnicy. Na autostradzie miał ograniczenie do 140, a tutaj nagle pojawia się teren zabudowany, bo już jest w otulinie warszawskiej i nagle pojawia się gdzieś tam znak 70 km na godzinę i on, jadąc według niego prawidłowo, nagle jest bach, bach, kierowany na bok i okazuje się, że to 130 km na godzinę, które miał cały czas. Dla niego ta autostrada się nie zmieniła, bo to cały czas wszystko tak, taka sama droga, ale warunki, ograniczenie prędkości i zasady się zmieniły i traci prawo jazdy.
No ta sama droga, no jedziemy prosto. Mhm.
Tak? To znaczy traci na 3 miesiące, to jest jedna rzecz. Najczęściej, a zgłosiło się już do nas od tamtego czasu grubo ponad 1000 kierowców, najczęściej są to bardzo drastyczne nadużycia policji, które wiążą się z poważnymi problemami tych ludzi.
Mhm.
Powiedziałem, prawo jest drakońskie, to znaczy za przekroczenie prędkości od 50 w miejscu najczęściej właśnie dwupasmowym, tam gdzie jest droga szybkiego ruchu, ale niestety formalnie jest to teren zabudowany. Osoba traci, zatrzymują te prawo jazdy i oto taka osoba jest bardzo często przed utratą pracy. Tak?
Mhm.
Dlatego, bo to są osoby, albo które dojeżdżają do pracy, albo wykonują tą pracę samochodem.
Na przykład jest ktoś kurierem, tak? I musi dowozić różne rzeczy.
Na przykład, tak, więc jeden błąd i taka osoba ponosi konsekwencje dużo poważniejsze niż jakby, przepraszam bardzo, jechał na bańce, czyli był pijany. A dlaczego? Dlatego, że kiedy się pijanego łapie i zatrzymuje mu prawo jazdy, to zatrzymuje się z innego przepisu i policjant ma obowiązek przekazać sprawę do sądu. Póki sąd nie rozpatrzy tej sprawy i póki sąd nie stwierdzi, że rzeczywiście ta osoba była pod wpływem alkoholu, to te uprawnienia cały czas są, to może tam trwać kilka miesięcy, a poza tym taka osoba ma możliwość obronienia się przed sądem. Natomiast tu jest inny przepis i osoba, która jechała trzeźwa, została złapana, jak ja powiedziałem, gdzieś tam na obwodnicy albo na jakiejś dwupasmówce o 6 rano, jest pusto.
Mhm.
Niestety ktoś jechał za szybko, rzeczywiście, ale nie sprawiał żadnego zagrożenia, bo dwupasmówka była pusta. Policja zatrzymuje to prawo jazdy i nie przekazuje jego do sądu, bo przepis nic nie mówi o przekazaniu do sądu.
Czyli już nie musi, tutaj już jest sprawa zamknięta.
To znaczy nie jest zamknięta, na szczęście, o tym chcę powiedzieć, tylko przekazuje sprawę do starosty, żeby starosta wydał decyzję administracyjną o zatrzymaniu prawa jazdy na 3 miesiące.
O.
I tutaj pierwsze pytanie, jakie się nasuwa, a co jest, bo tak naprawdę mamy zatrzymanie prawa jazdy i jednocześnie powinniśmy otrzymać mandat. My się nie zgadzamy z tą całą sytuacją, nie przyjmujemy mandatu, więc po tej ścieżce mandatu policjant składa sprawę do sądu i ta sprawa tam czeka na rozpatrzenie sądu, ale tutaj trafiło to wszystko do starosty. I starosta już wszczął postępowanie administracyjne i starosta teoretycznie ma obowiązek w momencie zatrzymania prawa jazdy przez policjanta, starosta nie ma możliwości, żeby badać, czy do tego wykroczenia, do tego przekroczenia faktycznie doszło, a wiemy, czym dysponują policjanci, iskrami, suszarkami, które wskazują różne rzeczy.
Mhm. To, o czym rozmawialiśmy na samym początku.
Dlatego bardzo często w ogóle nie ma mowy o przekroczeniu, albo są to jakieś wideorejestratory, które tak też nie rejestrują prędkości tego samochodu, którego kierowca jest karany. Ale starosta wydaje decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy.
W tym momencie zostają zawieszone uprawnienia, bo co trzeba powiedzieć, mamy prawo jeździć, nawet nie mając prawa jazdy, do czasu, kiedy starosta nie wyda tej decyzji.
A to jeszcze mam takie pytanie. Na jakiej podstawie starosta wydaje taką decyzję?
No jest, to wynika wprost przepisu, że w ślad za zatrzymaniem prawa jazdy przez policjanta wydaje starosta decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy.
Na podstawie...
Tak? I dopiero wtedy, kiedy wyda tą decyzję, bo samo zatrzymanie prawa jazdy nie pozbawia nas uprawnień do kierowania pojazdem. My możemy dalej nim jeździć. Tylko tyle, że dostaniemy taką karteczkę na przykład na 70 i przez 72 godziny nie możemy być w ogóle karani, a potem jak będziemy jeździć, to zostaniemy ukarani za brak dokumentu, czyli 50 zł mandatu, ale nie za brak prawa jazdy, tak? Czyli za brak samego blankietu. Ale w momencie, kiedy starosta wyda decyzję, w tym momencie są zawieszane nasze uprawnienia na 3 miesiące od momentu zatrzymania, czyli od momentu tego, kiedy policjant nam te prawo jazdy fizycznie zabrał.
Fizycznie zabrał.
I tutaj są zatrzymane te uprawnienia, tracimy pracę, w tym czasie cały czas proceduje ten sąd i nagle pod koniec tego zatrzymania uprawnień, nagle sąd stwierdza, jest ta rozprawa i sąd stwierdza, że byliśmy niewinni, że nastąpiło nadużycie, czyli zmierzenie niewłaściwym miernikiem. No i co wtedy? Ja się pytam, już pracę straciliśmy. Kto za to odpowie? To jest jeden z tych bubli, wrócimy jeszcze do następnych absurdów.
Tak, teraz zapraszamy na chwilę muzyki.